Co to jest proporcja, jak ją liczymy, czym jest wielkość wprost proporcjonalna oraz odwrotnie proporcjonalna, jak zastosować proporcje właśnie w liczeniu równań. Tego i jeszcze więcej dowiecie się właśnie z materiału pod tytułem Proporcje. Jest to lekcja 9 dla uczniów klasy 8. Ja jestem Matematyczny Świat. Zachęcam Was do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę i napisania komentarz proporcja. A my zaczynamy od teorii, czyli trochę dowiemy się definicji i zastosowania, żeby później móc to stosować w zadaniach. Czyli podstawowe pojęcia. Stosunek będzie to iloraz dwóch liczb lub wielkości, czyli jakiś ułamek, to jest stosunek. Określa on, ile razy jedna wielkość jest większa od drugiej lub jaką jej częścią jest ta druga. I tutaj stosuje się właśnie proporcję, czyli równość dwóch stosunków. Tu mamy ją przedstawioną, że A przez B równe C przez D. I to jest tak zwane mnożenie na krzyż, czyli kluczowa właśnie zasada proporcji, że A razy D, to czerwone, musi być równe B razy C, czyli temu niebieskiemu. I wtedy możemy sobie liczyć różne równania. I jeszcze porozmawiajmy, czym jest wielkość wprost proporcjonalna oraz odwrotnie proporcjonalna, czyli dwie wielkości będą wprost proporcjonalne, gdy ten wzrost jednej powoduje proporcjonalny wzrost drugiej. I tutaj mam taki przykład, że im więcej jabłek kupisz, tym więcej zapłacisz, no bo ten stosunek jest stały, tak? Cena za kilogram jabłek, nie wiem, 3,20 zł, ona jest stała. Kupisz kilo, zapłacisz 3,20. Kupisz 2 kilo, zapłacisz 3,40, 6,40, prawda? Więc ten wzrost będzie stały. Z kolei odwrotnie proporcjonalna, tam będziemy dzielić, czyli dwie wielkości są odwrotnie proporcjonalne, gdy wzrost jednej powoduje proporcjonalny spadek drugiej. A więc im więcej robotników pracuje, tym wiadomo mniej czasu zajmuje wykonanie pracy i właśnie takie zadanie odwrotnie proporcjonalne z tymi robotnikami będziemy dzisiaj liczyć. Zacznijmy sobie od zadania pierwszego. Mamy sprawdzić i wskazać, która z równości jest proporcją. Czyli mamy podpunkt A, jest to 4 szóste. 4 szóste i mówię, że to się równa 10 piętnastych, czy na pewno to będzie wprost proporcjonalne. Napiszę sobie na razie licznik. I teraz 4 razy co, żeby było 10? Aby tak się działo, no to musiałbym pomnożyć przez 2,5, prawda? Bo 4 razy 2,5 daje 10. To teraz tej liczby sobie nie przepisuję, tylko sprawdzam, czy 6 razy 2,5 da mi 15. 6 razy 2 to 12 i połówka szóstki to 3. 12 plus 3 to 15, a więc faktycznie jakbym pomnożył górę i dół przez 2,5 to otrzymuję 10 piętnastych, a więc jest to proporcja. Można sobie tę odpowiedź zaznaczyć jako prawidłową. Tak, tutaj występuje proporcja, napiszę tak. Podpunkt B. 2 dzielone na 7 równa się 3 dziesiąte. Słuchajcie, dzielenie to inaczej kreska ułamkowa. A więc w podpunkcie B mógłbym sobie zapisać, że to są 2 siódme i zamieniają się teoretycznie w 3 dziesiąte. Tej dziesiątki na razie nie piszę. I teraz, czy aby na pewno one będą wprost proporcjonalne? A mogę to też sprawdzić, korzystając z proporcji, czyli tu już nie szukam jakiegoś wspólnej stałej, tylko wpisuję sobie tą dziesiątkę i sprawdzam, czy 2 razy 10 równa się to samo, co 7 razy 3, prawda? Czyli te czerwone, ich iloczyn, czyli siódemki i trójki, jeszcze raz to narysuję, 7 i 3, 3 będzie równe 2 razy 10, czyli temu niebieskiemu. A więc 2 razy 10 to jest 20, a 7 razy 3 21. Nie zachodzi równość, tak? Mogę ten znak przekreślić, czyli tutaj nie występuje proporcja. Uważam, że ten sposób drugi, który Wam przedstawiłem, jest łatwiejszy z tym mnożeniem na krzyż, dlatego sobie go będziemy stosować. I teraz podpunkt C. 1 mamy ułamek zwykły, czyli 1 druga, równa się 5 dziesiątych dzielone na 1. Zapiszę sobie tak, 5 dziesiątych dzielone na 1. Zapisałbym to w postaci takiej proporcjonalnej, czyli jeden ułamek równy drugiemu, 5 dziesiątych będzie naszym licznikiem, 0,5, a mianownikiem będzie jedynka. Czyli znowu mnożę sobie na krzyż. 1 razy 1 ma być równe 2 razy 0,5. 2 razy 0,5. 1 razy 1 to 1, a dwie połówki to też 1. Czyli tutaj faktycznie odpowiedź jest tak, są one proporcjonalne, czyli sobie zaznaczam też podpunkt C. I zadanie drugie. Oblicz niewiadomą x. I tutaj właśnie zastosujemy tę metodę, którą już robiliśmy w zadaniu pierwszym. Czyli ja mam x dwunastych równa się 5 czwartych. Mnożę na krzyż x razy 4. Czyli to będą 4x równa się 12 razy 5. 12 razy 5. 4x równa się 12 razy 5. 5 razy 10 50. I 5 razy 2 10. 50 plus 10 to 60. Aby pozbyć się tej czwórki, obustronnie muszę podzielić przez 4, bo tu stoi znak mnożenia, a odwrotnością mnożenia jest dzielenie. Więc otrzymuję, że x równa się 60. Uwaga, dzielę obustronnie, więc to też dzielę przez 4, więc x równa się, dzielić przez 4 to jest na pół i jeszcze raz na pół. 60 na pół to 30, a 30 na pół to 15, więc wynik z tego dzielenia to 15. Podpunkt B. 3 przez x równa się 9 dwudziestych pierwszych. Znowu mnożę na krzyż. 3 razy 21 To się równa x razy 9. X razy 9. 3 razy 21 to będzie 63, równa się, a x razy 9 to po prostu 9x. Zamienię sobie stronami, po prostu 9x równa się 63. Pozbywam się dziewiątki jak w podpunkcie A tej czwórki, więc obustronnie dzielę przez 9. Także x równa się 63 na 9 to będzie 7, bo 7 razy 9 daje nam wynik 63. Tu sobie napiszę 63 podzielić na 9 i x to ustaliliśmy 7. Mamy rozwiązane takie dwa równania. Zadanko trzecie. Samochód zużywa 7 litrów paliwa na 100 km. Ile paliwa zużyje ten samochód na trasie 350 km? Stwórzmy sobie taką proporcję. Czyli 7 litrów stanowi, to jest taki długi minus, taka długa kreska, czyli to czytamy stanowi 100 km. Tu warto zapisywać sobie przy tych liczbach jednostki, ponieważ wtedy jak nam wyjdzie jakiś wynik, to będziemy wiedzieć, w jakich on jednostkach jest wyrażony. Czyli 7 litrów stanowi 100 km, a pytają się, ile paliwa zużyje, czyli tutaj byśmy sobie napisali x litrów, pod spodem będzie x litrów. Może zmienię sobie kolor na czerwony, czyli będzie x litrów, bo nie wiem ile stanowi, ale wiem jaka jest trasa. Trasa jest 350 km, tam u góry było 100 km. Tak samo dokonuję proporcji, czyli zobaczcie, 7 razy 350, czyli to niebieskie, musi być równe czemu? No temu czerwonemu, czyli x razy 100. Ok, a więc mnożę tak samo jak w zadaniu drugim. Zapisuję 7 razy, już teraz bez jednostek, razy 350 równa się x razy 100. 7 razy 350, to może zrobimy to pisemnie, 350 razy 7. Tu oczywiście będzie 0, 5 razy 7, 35, trójka dalej, 3 razy 7, 21 i 3 to 24. Czyli 2450 równa się, to zapiszę jako 100x. I teraz muszę się pozbyć tej setki. Jak ja się jej pozbędę? Tam stoi mnożenie, a odwrotnością mnożenia oczywiście jest dzielenie, dlatego ja obustronnie muszę podzielić sobie przez 100, a jednocześnie sobie zamienię miejscami, czyli tego x dam już z lewej, już po podzieleniu, a to będzie 2450 dzielone na 100. Zapiszę to. Dzielone na 100. X równa się. Pamiętacie, gdy dzielimy przez 100, przy dzieleniu przecinek idzie w lewo. Jak go nigdzie nie ma, to jest na końcu. O ile miejsc? O tyle, ile zer, czyli o dwa miejsca. Raz, dwa. Przecinek się pojawi tutaj, między czwórką a piątką, więc mój wynik to będzie 24. Uwaga, tutaj przecineczek i jeszcze piątka za przecinkiem. Zera nie piszę, bo i tak nie miałoby wartości. Czyli ile litrów potrzeba?
Samochód ten zużyje 24,5 litra. I teraz jednostkę warto dopisać, mogę ją w nawiasie kwadratowym dopisać, czyli nie muszę jej pisać w całym równaniu, ale na końcu albo w odpowiedzi, albo w nawiasie kwadratowym trzeba ją zapisać. Zadanie czwarte dotyczy skali i odległości. Odległość między dwoma miastami na mapie wynosi 6 cm, a mapa została wykonana w skali 1 do 2,5 miliona. Oblicz rzeczywistą odległość między miastami w kilometrach. To może sobie tak tutaj oddzielę, żebyśmy się zmieścili z naszymi obliczeniami. Najpierw spójrzmy sobie na skalę. Jest to skala tak zwana liczbowa. 1 do 2,5 miliona. Pierwsze co, należy skalę liczbową, może się kojarzyć z geografii, zamienić na skalę mianowaną. Czyli to będzie 1 cm. Zamiast dwukropka piszę myślnik, stanowi i przepisuję tę liczbę. Ona jest oczywiście wyrażona również w centymetrach. Czyli 1 cm na mapie to w rzeczywistości 2,5 miliona centymetrów. Trochę tę skalę przekształcę, bo nie podoba mi się, że to jest taka duża liczba centymetrów, więc napiszę sobie 1 centymetr stanowi. Najpierw zamienię na metry. Wiem, że 1 metr ma 100 centymetrów, czyli będę musiał zabrać 2 zera z poprzedniego, a więc nam zostanie 2, 5, 0, 0 i jeszcze jedno 0. Czyli to jest 25 tysięcy, ale już jednostka metrów. Jeszcze jest ta duża liczba, więc proponuję zamienić na kilometry, czyli 1 centymetr stanowi, i teraz kilometr ma 1000 metrów, więc zabiorę sobie 3 zera i zostanie mi po prostu 25. Dopisuję jednostkę kilometrów, czyli 1 centymetr na mapie to 25 kilometrów. I teraz znowu stworzę sobie proporcję. Mam na mapie 6 centymetrów i pytam się, ile to jest x, czyli ile to jest w rzeczywistości. Jednostka będzie kilometrów, więc mnożę na krzyż. To mnożę z tym i innym kolorkiem sobie zaznaczę, niech będzie czerwony, to mnożę sobie z tym. Zacznę od zielonego, czyli 1 razy x równa się 6 razy 25. 1 razy x to po prostu x. 6 razy 25 to 150. Dopisuję jednostkę w nawiasie kwadratowym, czyli ta odległość w rzeczywistości wynosi 150 km. I tym oto sposobem zaliczyliśmy pierwszą część naszego tutaj teściku, czyli to były takie zadania łatwe, a teraz przechodzimy do zadanie 5, 6, 7, czyli takie bardziej złożone i nieco trudniejsze. Czytamy zadanie piąte. Właśnie jest o tych pracownikach, czyli tu będzie coś wprost proporcjonalnego. 5 pracowników jest w stanie wybudować mur w 18 godzin. Ile czasu zajęłoby wybudowanie tego samego muru 9 pracownikom, zakładając, że pracują z tą samą wydajnością? Ok, skoro ja wiem, że 5 osób Pracuje po 18 godzin, no to bardzo długo, nie wiem, kto tak dałby radę na budowie. I wtedy wybudują cały mur. To policzmy, ile godzin przy tej samej wydajności potrzeba na wybudowanie muru, więc to po prostu pomnożę, dlatego dałem tam znak mnożenia. 5 razy 18, 5 razy 10, 50, 5 razy 8, 40, 50 plus 40, 90, to już wyrażę sobie w godzinach. Czyli na wybudowanie całego muru ja potrzebuję 90 godzin. To teraz stworzymy sobie równanie. Ok? Ja mam ilu pracowników do dyspozycji? 9, tak? Czyli mam 9 osób. Pracują po jakieś x godzin, ale wiem, że pracę muszą wykonać, cały mur wybudować, czyli jest to 90 godzin. I teraz po prostu trzeba tego x wyliczyć. Zwykłe równanie, tak jak było w temacie drugim, równania. A więc zapiszę sobie, że to jest tak. 9x, to razy pomijam, prawda, bo tutaj jest schowane, równa się 90. Chcę znaleźć x, a więc obustronnie dzielę przez 9, dlatego x równa się 90 podzielić na 9, stąd x wynosi 10. Czyli musieliby pracować wtedy już po 10 godzin, aby wybudować ten mur i to jest nasza odpowiedź. Zadanko szóste. Podział w stosunku. Kwotę 2800 zł należy podzielić między Marka i Anię w stosunku 3 do 4. Marek, Ania. Czyli Marek to będzie miał 3 trzecią część tej kwoty, a Ania czwartą część. Ile pieniędzy otrzyma każda z osób, a później w podpunkcie B spojrzymy sobie na procenty. Dobra, ja tutaj też oddzielam miejsce na naszej tablicy i w takim razie ja proponuję to nazwać 3x, a to 4x. Jak mamy stosunek, to często tak sobie nazywamy z x. Czyli całą kwotę dzielimy między tylko dwie osoby, z czego Marek dostaje 3x, a Ania 4x. Więc ja wiem, że 3x od Marka i 4x od Ani muszą dać łącznie całą kwotę, czyli 2800 zł. 3x plus 4x to jest 7x, daje nam 2800. Obustronnie, uwaga, dzielę przez 7, bo tam jest mnożenie ukryte, tutaj jest mnożenie między 7 a x, stąd x równa się 2800 podzielić na 7, x równa się 7 w 28 mieści się 4 razy i te dwa zera muszę sobie przepisać, czyli to jest 400. Na razie wyliczyłem x, to jeszcze nie jest koniec podpunktu A, bo się pytają, ile pieniędzy otrzyma każde z nich, czyli podpunkt A teraz Marek. Marek miał tam 3x, więc napiszę 3x to się równa 3. W miejsce x wpisuję wartość 400 zł, stąd Marek ma 1200 zł.
I jeszcze Ania, ona miała czwartą część, czyli 4x. 4 razy 400 to jest 1600 zł. Jak sobie to, słuchajcie, dodamy, 1600 plus 1200 wychodzi 2800, wszystko się zgadza. I przechodzimy sobie do podpunktu B, nieco trudniejszego, dotyczy właśnie procentów. Wczytajmy się w tę treść. Mamy napisane, o ile procent mniej pieniędzy otrzymał Marek niż Ania. To najpierw znajdźmy sobie tę różnicę, czyli od większej odejmę mniejszą. Ania miała 1600 zł, Marek 1200, to ta różnica 400. O tyle się różniło, o 400 zł, prawda? Ale teraz jaki to jest procent? Porównanie jest do Ani. Skoro jest niż Ania, to porównuję sobie do Ani. Więc ja tutaj stworzę ułamek. W liczniku wpisuję 400, czyli to jaka jest różnica, a w mianowniku wpisuję, ile miała Ania. Nie wpisuję całej kwoty 2800, bo to nie jest pytanie, jaki procent stanowi różnica całej kwoty, tylko porównanie jest do Ani. Dlatego w mianowniku wpisuję kwotę Ani, czyli 1600 zł. I żeby wynik był w procentach, to muszę pomnożyć razy 100%. To się równa. Pierwsze co, te dwa zera sobie skracam. 4 i 16 też mogę skrócić przez 4. 4 na 4 to 1. 16 na 4 to 4. Stąd otrzymuję 1 czwarta razy 100%. I teraz, jak to mogę policzyć? Na przykład 1 czwarta ze 100 to od razu wiemy, że 25%. Skąd to wiem? Ponieważ 1 czwarta to jest połowa połowy. 100 na pół 50. Jeszcze raz na pół 25. Gdy to do Was nie przemawia, to mogę sobie przemnożyć. Jak to mógłbym przemnożyć? Mogę zapisać, że to jest 1 czwarta razy 100 pierwszych procent. 1 razy 100 to 100. 4 razy 1 to 4. Czyli 100 czwarte procenta. Kreska ułamkowa to dzielenie. 100 podzielić na 4 też wychodzi 25%. Więc o taki procent różnią się te kwoty. Czyli mamy różne sposoby na wyliczenie tego samego procenta. I zadanko ostatnie, tekstowe, bardziej złożone. Piekarnia do wypieku 500 bułek potrzebuje 20 kg mąki. Do przewiezienia tej mąki firma transportowa używa 4 małych wózków, a za dostawę płaci 150 zł. Wykorzystamy sobie proporcjonalność prostą. Tu w nawiasie podałem, ile kilogramów mąki potrzeba do wypieku 1200 bułek. Czyli stwórzmy sobie proporcję. Ja wiem, że 500 bułek, czyli zapisuję 500, Napisz sobie B, że bułek stanowi 20 kg mąki. 20 kg. Ja teraz chcę wypiec 1200 bułek, więc podpisuję bułki pod bułkami, czyli tutaj, z lewej strony, i to stanowi jakiś x, bo nie wiem ile, kilogramów mąki. Mnożę na krzyż, czyli będzie zielone razy zielone równa się czerwone razy czerwone i to będą te liczby na czerwono. Układam sobie równanie. 500 razy x równa się 1200 razy 20. Tu mam 500 xów, to się równa. Sobie może pomnożę tak. 12 razy 2 to 24 i te zera tu 2 i tu jedno spisuję, czyli łącznie 3. Mam 24 tysiące. Pozbywam się 500 stojącej przed x, tam jest mnożenie, więc obustronnie dzielę przez 500. Stąd otrzymuję x równa się 24 tysiące podzielić przez 500. Po 2 zera skracam, a więc zostaje mi 240 podzielić na 5, x równa się, i teraz tak, w 100 piątka się mieści 20 razy, a więc w 200 40 razy, tak? To co robimy, to też jest proporcja. A 40 na 5 to 8, czyli 40 plus 8 równa się 48 jednostka kilogramów. Mamy podpunkt A policzony z proporcjonalności prostej. Podpunkt B wykorzystamy teraz proporcjonalność odwrotną. Pytanie brzmi, ile wózków transportowych o tej samej ładowności trzeba by użyć, aby czas transportu skrócić z 30 minut do 20 minut. Czyli teraz wiemy, że te 4 wózki w czasie 30 minut. Ok, stwórzmy sobie taki pewien iloczyn i pewną proporcjonalność, czyli zapiszę podpunkt B. A więc 4 małe wózki, żeby przewieźć tę mąkę, 4 te małe wózki zajmuje 30 minut, czyli napiszę 4 razy 30 minut równa się, ile by to było? Byłoby to 120 minut. I ja teraz mam tak samo 120 minut wykorzystać, to samo było z tymi pracownikami. Ok? I teraz chciałbym skrócić do 20 minut, czyli x, jakaś liczba wózków razy 20 minut, ale ma nam dać to samo 120 minut. Więc jak policzę sobie? To jest moje równanie. Więc obustronnie muszę podzielić przez 20 minut. Stąd x równa się 120 minut podzielić na 20 minut. Te minuty się skrócą. 120 na 12 po zerze skracam, 12 na 2 to 6. Dlatego nasza odpowiedź potrzeba 6 wózków.
I podpunkt C. Zapisz stosunek kosztu dostawy do masy potrzebnej mąki z podpunktu A i podaj jego wartość. No a jak czytamy, to może być to trochę skomplikowane. Wiemy teraz, że mąka 48 kg, tak? Czyli bierzemy tę informację, że mamy teraz 48 kg. Koszt za dostawę to jest 150 zł. To jaki to będzie stosunek? Koszt dzielony przez kilogramy mąki, czyli sobie zapiszmy 150, czyli koszt, podzielić przez tę mąkę, którą mamy tutaj jest 48, równa się, no i musimy sobie jeszcze to skrócić, trochę uprościć. Na pewno mogę przez 2, a więc to będzie 75 24. Teraz czy mogę skrócić przez 3? Czyli tu napiszę, że dzieliliśmy przez 2 górę i dół. Tu sobie skracamy, dzielę przez 3 górę i dół, bo się przez 2 już nie dzieli. To będzie 25, a 24 na 3 to 8. Wyciągnę całości, bo już mi się tutaj nie skróci. To będą 3 całości. 3 razy 8 to 24, 25 minus 24 to jest 1, czyli 3 całe 1 ósma. Dodatkowo na czerwono zapiszę, że to w ułamku dziesiętnym byłoby 3,125 tysięcznych, bo 1 ósma, przypominam, to jest ważne odnośnie egzaminu, który się zbliża, to jest 125 tysięcznych w ułamku dziesiętnym i tyle. Czyli taki jest stosunek kosztu dostawy, bo to nie jest koszt ogólnie cały, tak? On nie ma zależności tutaj od kilogramów, tak było napisane to zadanie, do masy potrzebnej mąki, a tą mąkę braliśmy z podpunktu A 48 kg, a więc ten stosunek wynosi 3,1 ósma. To tyle w tym temacie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, żeby być na bieżąco i za chwilę słyszymy się w temacie 10, mam nadzieję. Do usłyszenia, na razie, cześć!